Mam karty dodawanie, odejmowanie od zera do dziesięciu w czterech kolorach i szykuję się właśnie do pierwszej gry. Uwaga, gra jest już przygotowana. Yy, nazywa się Rozsypanka. Yy, I tutaj ważna, ważna, bardzo ważna rzecz. Yy, chcemy, aby dzieci miały, odniosły taki swój mały sukces już gdzieś tam na początku, jak zaczynamy zabawę z kartami, więc zaczynajmy od gier, które są proste, które są łatwe, czyli oznaczone są jedną gwiazdką i taka właśnie rozsypanka jest właśnie taką e, grą. Zaprośmy dziecko do zabawy. E, Zaproponujmy, aby zamknęło oczy, wylosowało jedną kartę. Jest to karta pięć. No i teraz zadaniem dziecka jest odnalezienie karty z liczbą, która będzie dopełniała tą liczbę do dziesięciu. Czyli zobaczmy, tutaj dziecko może się też posiłkować tą postacią yy, graficzną karty. Czyli ile brakuje do dziesięciu? Brakuje pięciu. Więc dziecko szuka. Ok, zawsze jeszcze może sprawdzić, licząc y, figury. Y, pierwsze punkty zdobyte. I grę kontynuujemy dalej.